Może chcesz nam opowiedzieć o jakiejś takiej najbardziej niebezpiecznej sytuacji, jaka cię napotkała?
To jest coś, co nie jest związane w ogóle z programem. Ja do programu dostałem się przez to, że jako pierwsi ludzie na świecie, tak jak mówię w programie, nazywam się Dawid Andres, jestem podróżnikiem, wraz ze swoim bratem, jako pierwsi ludzie na świecie pokonaliśmy Amazonkę na rowerach. Ja z moim bratem pokonałem całą Amazonkę na rowerach. Jest o tym książka Rowerem po Amazonce. Tam miałem wiele przygód. Ja przeżyłem trzy napady piratów, ale taka najniebezpieczniejsza, tak się pytałeś? To była sytuacja, przejeżdżaliśmy przez tereny w Peru Ashaninka. Przejeżdżaliśmy przez dżunglę. Indianie Ashaninka są bardzo przesądni. Oni wierzą, że biały człowiek przyjeżdża w ich tereny po to, żeby porwać ich dzieci na organy. Tam w ogóle nie można wjeżdżać, tam nawet rząd peruwiański, to jest czerwona strefa, tam się produkuje największą ilość kokainy na świecie. siedemdziesiąt procent kokainy produkowanej na świecie jest stamtąd. My zdobyliśmy specjalne zezwolenia od Indian Ashaninka. Wielu ludzi próbowało pokonać tą trasę, co ja zrobiłem z bratem. Albo ich postrzelili, albo ich zabili, al-, albo po prostu mentalnie nie wytrzymali. Jest tylko dwanaście osób na świecie, które to zrobiły, w tym jestem właśnie ja i mój brat. I któregoś dnia jechaliśmy rowerami. Dzięki, dziękuję wam. Dziękuję, bo to jest chyba, chyba te, ten projekt to jest chyba mój najwspanialszy projekt. To jest mój najwspanialszy projekt na świecie. Nie programy, tylko ta moja właśnie wyprawa. I zatrzymali nas Indianie Ashaninka. Jeden miał pistolet, oni mają takie domową robotą robione pistolety, chciał od nas e, pieniądze. Ja z nimi rozmawiałem, pokazywałem, bo mieliśmy specjalne zezwolenia, bo mój kolega tam się uczył, na, znaczy był misjonarzem i współpracował razem z, z Ashaninka. I żebyście tego nie odbierali źle, bo to są kochani ludzie, to są po prostu ludzie, którzy przetrwali przez to, że oni bardzo, ale to bardzo dbają o swoje korzenie i o swój teren, bo tam wiele firm wchodzi właśnie, żeby ropy szukać, złota i tak dalej. No i ci Indianie Ashaninka zaczęli szukać naszych rzeczy. I ja miałem apteczkę, w której był skalpel. I oni wyciągnęli ten skalpel i do nas mówią, to wy przyjechaliście tutaj, żeby wycinać organy naszym dzieciom. Tak się nam udało, że akurat u mojego brata znaleźli pieniądze w kieszeni i ucieszyli się tymi pieniędzmi, więc ja z nimi zagadałem i szybko zobaczyli te zezwolenia, to wszystko, że nawet, jak mi powiedziałem, chłopaki, jak nam ukradniecie te pieniądze, mieliśmy pięćset soli, to było dokładnie pięćset złotych, po stówie wszystko. To ten ich cały szef Ashaninka powiedział tak, to każdy po stówie, mi stówę, mojemu bracholowi i tamtym. I pamiętam, że oni nam zrobili zdjęcie, jeden z tych bandytów. I Piotr Chmieliński, który opisał tą całą wyprawę. I tam jest podpisane zdjęcie, autor zdjęcia, trzeci bandyta.